trzydziestego pierwszego marca tysiąc osiemset pięćdziesiątego czwartego roku Wielka Brytania i Francja przystąpiły do wojny, którą od kilku miesięcy prowadziła Turcja z Rosją. Wojna ta, nazwana wojną krymską, głównym teatrem działań stał się bowiem Krym, wybuchła w październiku tysiąc osiemset pięćdziesiątego trzeciego roku. Moje drogie, moi szanowni, witam Was serdecznie i gorąco w najnowszym odcinku na naszym kanale. Tradycyjnie jestem przeszczęśliwy z Waszej obecności, zarówno tych, którzy zasubskrybowali nasz kanał i kłaniam się Wam pięknie i głęboko i nisko, no oczywiście też tych, którzy jeszcze tego nie uczynili, ale Was zachęcam do tego, byście poświęcili dosłownie trzy sekundy i kliknęli w odpowiedni, w odpowiednie pole, które, y, no, zaprowadzi Was i y, będziecie w tym momencie członkami naszej y, rodziny subskrybentów. Naturalnie pięknie witam także naszych patronów, którzy bacznie śledzą nasze poczynania. Jeżeli do nich chcecie dołączyć, to zajrzyjcie na platformę Patronite. I wszystkich Was zachęcam także do tego, byście zerknęli na Spotify'a, ponieważ tam także nasze podcasty możecie odnaleźć. Dziś temat o pokonanej Rosji. Oczywiście chcielibyśmy, żeby ten temat odnosił się do czasów współczesnych, ale my będziemy mówili o czasach dziewiętnastowiecznych i o słynnej wojnie krymskiej. Na zakończenie powiemy także o tym, co wspólnego z tym konfliktem miał nasz polski wieszcz, czyli Adam Mickiewicz. Ale zacznijmy wszystko od początku. Mamy wiek dziewiętnasty i w tamtych latach Rosja i Imperium Osmańskie, czyli mówiąc w wielkim uproszczeniu Turcja, były najbardziej zacofanymi gospodarczo oraz społecznie krajami Europy. Europejscy politycy i eksperci już od kilkunastu lat przewidywali wtedy wybuch wojny między Imperium Osmańskim a Rosją, ponieważ narastały bardzo mocno sprzeczności interesów gospodarczych, interesów politycznych, zwłaszcza pomiędzy Rosją a Wielką Brytanią, więc no, zaczynało się tam już robić bardzo, ale to bardzo gorąco. Przejdźmy krok dalej, ponieważ powiedzieć musimy o tym, jaka była przyczyna wojny krymskiej. Ano, główną przyczyną było dążenie Rosji do zdominowania, a nawet do rozbioru Turcji. Mocarstwa zachodnie ze swojej strony nie zamierzały w żadnym wypadku rezygnować ze swoich wpływów w tymże państwie, no i pogodzić się z rosyjską ekspansją. Natomiast Rosjanie, car, bardzo mocno chcieli maczać swoje palce w polityce tureckiej, bardzo mocno chcieli zdobyć tureckie tereny, no i wpływać na sytuację ludności, na sytuację społeczną, gospodarczą, ale także i religijną w państwie tureckim.
Na początku roku tysiąc osiemset pięćdziesiątego trzeciego, czyli mamy sam początek drugiej połowy dziewiętnastego wieku, ówczesny car rosyjski, czyli Mikołaj pierwszy Romanow, który swoją drogą miał dość ciekawy przydomek, bowiem mawiano o nim wtedy, że jest żandarmem Europy, próbował namówić nawet Brytyjczyków do rozbioru Turcji. Tak, nie przesłyszeliście się. Rosyjski car w sposób oficjalny chciał Brytyjczyków namówić do tego, by wespół w zespół, ramię w ramię dokonali rozbioru państwa tureckiego. Tak na marginesie pragnę tylko przypomnieć, że Imperium Osmańskie było jedynym w zasadzie państwem, które nie uznało rozbiorów Rzeczypospolitej. Taka oto ciekawostka. Przejdźmy zatem kroczek dalej, ponieważ no właśnie, w tamtych latach, jak dobrze i wszyscy doskonale wiecie, mamy w Europie do czynienia z wiosną ludów. No to są lata tysiąc osiemset czterdziesty ósmy czterdziesty dziewiąty. Ruchy wiosny ludów rewolucjonizują stary kontynent. Swoją drogą, jeżeli chcecie więcej posłuchać na temat wiosny ludów, dajcie znać w komentarzu. Powrócimy do tego jakże ważnego tematu w jednym z najbliższych odcinków. Natomiast Rosja uniknęła wtedy różnych zamieszek związanych z ruchami wiosny ludów. I dodatkowo wspomnieć też trzeba o tym, że stłumienie narodowej rewolucji węgierskiej zmotywowało bardzo mocno cara do prowadzenia na Bałkanach bardziej ofensywnej polityki. No, car uważał, że rządzi tak silną i twardą ręką, że może sobie na to pozwolić, by taką ofensywę polityczną poprowadzić. Pretekstem, głównym pretekstem do rozpoczęcia wojny stało się odrzucenie przez Turcję żądań Rosji. No, te żądania Rosji opiewały wokół zagwarantowania jej sprawowania opieki nad wyznawcami prawosławia w tymże kraju, czyli w Turcji, oraz udzielenia prawosławnym wyłącznego przywileju opieki nad najważniejszymi miejscami dla chrześcijaństwa w Ziemi Świętej. Czy widzicie analogię? No właśnie, Rosja wtedy chce opiekować się społecznością prawosławną, chce walczyć o jej prawa, ponieważ ludność prawosławna przez Turków jest bardzo mocno uciśniona. Jakoś tak dziwnie znajomo brzmią nam te argumenty. Nie będziemy oczywiście wchodzić w tematy polityki współczesnej, tak tylko zostawiam Wam do przemyślenia i będę wypatrywał Waszych opinii w komentarzach pod tym odcinkiem oczywiście na ten temat. Wyrażenie zgody na te żądania oczywiście oznaczałoby przekształcenie Turcji w rosyjski protektorat, ponieważ Rosja wtedy bardzo łatwo mogłaby ingerować w wewnętrzne sprawy tureckie, oczywiście pod pretekstem tego, że Turcja nie wywiązuje się z zawartego porozumienia z Rosją, że ludność prawosławna jest bardzo źle traktowana, no i że duchowieństwo prawosławne nie może opiekować się miejscami kultu w Ziemi Świętej.
Car wtedy wykazał się jednak bardzo błędną oceną sytuacji międzynarodowej i politycznej. Był pewny tego, że Austria zachowa neutralność. No, dlaczego? Ponieważ sam wsparł Austrię w walce z Węgrami podczas Wiosny Ludów, no i twierdził, że Austriacy w dowód wdzięczności zachowają w tej sprawie neutralność. No, twierdził także car, że Anglia, czy też Wielka Brytania, mówiąc oficjalnie, nie będzie zdolna do współpracy z odwieczną swoją rywalką i konkurentką, czyli Francją. No jakże mocno car się wtedy pomylił. Ówczesny sułtan turecki, czy też sułtan Imperium Osmańskiego, by zachować nomenklaturę ówczesną, przekazał treść ultimatum właśnie Francji i Wielkiej Brytanii, które miały świadomość, że istnieje bardzo, bardzo, bardzo mocne i wyraźne ryzyko pozbawienia ich wpływów w Imperium Tureckim. No, sułtan, trzeba też wspomnieć, że musiał się jakoś zabezpieczyć, stąd przed potencjalną rosyjską agresją musiał znaleźć sobie sojuszników. No i co robi Anglia i Francja? Ano zachęcają te dwa europejskie mocarstwa ówczesnego sułtana do oficjalnego sprzeciwu. Sprzeciwu wobec ultimatum rosyjskiego. Kiedy sułtan to ultimatum oczywiście odrzuca, wojska rosyjskie wchodzą do księstw naddunajskich, czyli do Wołoszczyzny i Mołdawii. Tym samym oczywiście rozpoczynają wojnę. Wówczas to w październiku tysiąc osiemset pięćdziesiątego trzeciego roku Turcja oficjalnie wypowiada wojnę Rosji, a wojska tureckie atakują rosyjskie terytoria na Kaukazie. Skąd jednak, trzeba powiedzieć, zostają wyparte, a flota turecka zostaje dodatkowo zniszczona trzydziestego listopada tysiąc osiemset pięćdziesiątego trzeciego roku w bitwie pod Synopą. To jest rejon i region południowej części Morza Czarnego. Francja i Anglia no, nie postanawiają przyglądać się biernie i nie zostawiają Turcji samej w sobie, postanawiają nie dopuścić do całkowitej klęski Imperium Otomańskiego. W kwietniu tysiąc osiemset pięćdziesiątego czwartego roku okręty angielskie i francuskie dokonują bardzo mocnego ostrzału Odessy. W maju tegoż samego roku pierwsze jednostki angielskie i francuskie wylądowały pod Warną. Skądże my Warnę znamy? Ano oczywiście z historii Władysława Warneńczyka, syna Władysława Jagiełły. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie, byśmy opowiedzieli nieco więcej o tej słynnej postaci z polskiej i nie tylko polskiej historii. W czerwcu tysiąc osiemset pięćdziesiątego czwartego roku Rosjanie odstąpili od oblężenia bronionej przez Turków twierdzy w Silistrii. No, zaczęła się ta szala zwycięstwa oddalać od wojsk rosyjskich bardzo mocno.
We wrześniu tysiąc osiemset pięćdziesiątego czwartego roku, uwaga, sześćdziesiąt tysięcy żołnierzy wojsk brytyjskich, francuskich i tureckich wylądowało na Półwyspie Krymskim. Dołączyły do nich później, bo było to w kwietniu tysiąc osiemset pięćdziesiątego piątego roku, także wojska Sardynii, która również sprzymierzyła się z państwami walczącymi z Rosją. No i tym samym Półwysep Krymski staje się główną areną bojów. No i nie bez kozery konflikt ten zostaje nazwany wojną krymską. Zróbmy zatem krok dalej w naszej dzisiejszej opowieści, ponieważ sprzymierzeni wtedy zajęli półwysep bez większych walk, co ciekawe, z wyjątkiem jednego miasta, w zasadzie jednej twierdzy, twierdzy sewastopolskiej. Mowa tu oczywiście o mieście Sewastopol. Tam znajdowało się dowództwo rosyjskiej floty czarnomorskiej i Sewastopol był zażarcie przez Rosjan wtedy broniony. Niedaleko Sewastopola odbyła się dwudziestego piątego października tysiąc osiemset pięćdziesiątego czwartego roku bitwa w Dolinie Bałakławy. Wówczas doszło do szarży brytyjskiej lekkiej brygady kawalerii na baterię rosyjskich dział. No wyobraźmy sobie lekką kawalerię, która szarżuje na działa, na solidne działa. No jak to się mogło skończyć? To wspaniałe, ale to nie wojna, to głupota. Tak tą szarżę miał określić obserwujący te wydarzenia jeden z francuskich generałów. W jej wyniku z sześciuset siedemdziesięciu trzech oficerów i żołnierzy zginęło stu osiemnastu, a stu dwudziestu siedmiu zostało rannych, natomiast czterdziestu pięciu dostało się do rosyjskiej niewoli. W trakcie wojny krymskiej umiera Mikołaj pierwszy, a tron po nim przejmuje jego syn Aleksander drugi, który panuje w latach tysiąc osiemset pięćdziesiąt piąty do tysiąc osiemset osiemdziesiąt jeden. No i tutaj nowości, jakie zostały wprowadzone podczas tego konfliktu, bowiem, jak słusznie wiecie, całkiem niedawno zostaje wynaleziony telegraf. I dzięki temu wynalazkowi rządy w Londynie i Paryżu mogą komunikować się bezpośrednio z dowódcami polowymi. Prasowe doniesienia z frontu docierają w ciągu kilku dni, a nie w przeciągu tygodni, jak to było do tej pory. Po zdobyciu przez sprzymierzonych Sewastopola, bowiem wojska sprzymierzone wreszcie zdobywają tą twierdzę, wojna krymska trwa jeszcze przez prawie pół roku, ale działania wojenne ograniczają się już tylko do terenów Zakaukazia, no i sporadycznych ataków floty brytyjskiej na miasta rosyjskie nad Bałtykiem i Morzem Białym.
Wojna ostatecznie zostaje zakończona trzydziestego marca tysiąc osiemset pięćdziesiątego szóstego roku traktatem pokojowym, który zostaje podpisany podczas kongresu w Paryżu. Straciło w niej życie blisko trzysta tysięcy żołnierzy, więc pochłonęła naprawdę ogromną ilość ludzkich istnień. Większość z nich zmarła jednak nie na skutek samych działań wojennych, lecz z powodu chorób i epidemii oraz fatalnych warunków w szpitalach polowych. I te fatalne warunki w szpitalach polowych rodzą, polowych rodzą też pewną nowość, bowiem od tego czasu mamy do czynienia z polowym pielęgniarstwem. Mamy do czynienia z ruchem pielęgniarstwa polowego, które rewolucjonizuje wtedy także pola bitew. Wygląda to później od wojny krymskiej zdecydowanie inaczej niż do tej wojny, ale to jest oczywiście wątek na zupełnie inną dyskusję i opowieść. Według ustaleń tego wspomnianego przeze mnie traktatu Rosja miała odstąpić południową część Besarabii Turcji, która utrzymała też protektorat nad Mołdawią, Wołoszczyzną i Serbią. E, Morze Czarne, no bo to była też główna arena walk, zostało ogłoszone morzem neutralnym, czyli otwartym dla wszystkich ówczesnych flot, a ponadto mocarstwa zachodnie przejęły opiekę nad całą ludnością chrześcijańską w Imperium Tureckim, czyli Rosja została bardzo mocno pokonana, sami przyznacie. Ale tu kolejna ciekawostka, bowiem wspomniane przeze mnie dwie krainy, czyli Mołdawia i Wołoszczyzna, zjednoczyły się niedługo później, no i tym samym powstało znane nam współcześnie państwo, czyli Rumunia. Wraz ze wstąpieniem na tron Aleksandra drugiego rozpoczął się wtedy w Imperium Rosyjskim czas odwilży, czas reform. No i z historii, z lekcji historii, z lekcji języka polskiego z pewnością pamiętamy takie określenie jak odwilż posewastopolska lub też wiosna posewastopolska. Car i jego ówczesne otoczenie oczywiście mieli pełną świadomość tego, że Rosja, jeśli się w porę nie zreformuje, to przegra kolejną wojnę i już na stałe przestanie liczyć się w ówczesnej Europie. Wojna krymska wycofała, wykazała także bardzo mocne zacofanie, stąd to moje przejęzyczenie, zacofanie techniczne i gospodarcze Rosji, głównie w rozwoju szlaków komunikacyjnych, budowie okrętów, oczywiście ogromną korupcję także i niedowład w zaopatrzeniu wojsk oraz, co tu dużo mówić, nieudolność ówczesnych rosyjskich dowódców. Mało tego, by wspomnieć na przykład o braku połączenia kolejowego, które mogłoby zaopatrywać ówczesny front wojny krymskiej. No, tu musimy wspomnieć o jednym bardzo istotnym ewenemencie, bowiem uzbrojenie czy też aprowizacja dla żołnierzy przez stronę rosyjską było zapewnione dzięki wozom. Wozom, które zaprzężone w woły przejeżdżały przez tereny Ukrainy ówczesnej na Krym i tam dowoziły uzbrojenie czy też aprowizację dla żołnierzy. Czy wyobrażacie to sobie? No ciężko to dzisiaj sobie wyobrazić, ale takie były fakty. Wojna krymska była także jednym z pierwszych konfliktów, które, uwaga, były relacjonowane na bieżąco na łamach ówczesnej prasy europejskiej i uwiecznione te działania były także na fotografiach, ponieważ, no rzecz jasna, niedawno wynaleziona fotografia także i temu służyła, więc od tego momentu mamy do czynienia chociażby z korespondentami wojennymi, którzy bardzo szybko mogli przekazywać swoje relacje do europejskich gazet. No, o polskim epizodzie musimy oczywiście wspomnieć, bowiem ta wojna miała również swój polski epizod. Ja na początku zaznaczyłem co nieco o tym polskim epizodzie, ale zanim do Mickiewicza przejdziemy, musimy wspomnieć o Michale Czajkowskim, czyli Sadyku Paszy, słynny Sadyk Pasza. On właśnie sformował wielonarodowy pułk kozaków otomańskich, który wziął udział w walkach na froncie bałkańskim. Podczas wojny krymskiej w Turcji przebywał oczywiście już wspomniany przeze mnie nasz wieszcz narodowy, czyli Adam Mickiewicz, który oficjalnie, bardzo jawnie wspierał działania Sadyka Paszy. No i Adam Mickiewicz, jak wszyscy doskonale wiecie i pamiętacie, nie tylko z historii, ale także z lekcji języka polskiego, umiera w Stambule w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym, więc wojna krymska jest także jednym z ostatnich etapów życia naszego wielkiego polskiego literata. Moi drodzy, jestem ciekawy Waszych wrażeń, Waszych opinii i przede wszystkim Waszych komentarzy. Będę ich bacznie wypatrywał pod tym odcinkiem. Oczywiście zachęcam Was także do tego, byście zostawiali kciuki uniesione w górę, byście yy, zerknęli także na platformę Spotify i nade wszystko wszystkich zachęcam do tego, byście wyglądali kolejnego premierowego odcinka z cyklu dawnotemu.